Pani mówi, że aborcja to sprawa kobiet, a jednocześnie mówi pani, cytuję, zdarzają się sytuacje, że biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. Pani w tym studiu mówi, że mężczyźni, pani w tym studiu mówi, że mężczyźni rodzą dzieci, a jednocześnie mówi, że aborcja dotyczy tylko kobiet.
No przecież nie cyborg.
Halo, w końcu skoro mogę urodzić dziecko, to posługując się pani logiką, powinienem też decydować o aborcji.
Jeżeli mogą, jeżeli mają macicę. Jeżeli mówimy o osobach, które są w trakcie na przykład korekty płci. Ale rozumiem, że nie chcemy wchodzić w takie zdarzenia, które się zdarzają zupełnie wyjątkowo, ale się...
Nie, pani mówi, że mężczyźni rodzą dzieci. Pani mówi, że, kobie- że aborcja jest wyłącznie sprawą kobiet.
Dobrze, ale chcemy rozmawiać o tym, czy chcemy... No, aborcja jest sprawą tych, które, osób, które są w ciąży i które mogą w ciąży zajść i które w związku z tym mogą ją usunąć. Jeżeli będą miały taką decyzję, to powinny mieć wybór.
To dlaczego się pani w tej sprawie wypowiada? Bo pani jednocześnie sama deklaruje, że jest po menopauzie i pani nie może zajść w ciążę.
Dlatego się wypowiadam, że, yy, dlatego się wypowiadam, że każda kobieta, yy, która ma córkę, jest to, ma rodzinę, jest to w obszarze jej zainteresowań i jest to jej doświadczenie.
Każda kobieta, która ma córkę, a ja mam akurat dwie córki, powinienem się wypowiadać dwa razy częściej niż pani.
Dobrze, ale ja byłam w ciąży i y, miałam rozważania takie w pewnym momencie, dlatego że pojawiła się, pojawiło się podejrzenie, że jest bardzo poważne uszkodzenie płodu.
To były rozważania historyczne.
Na szczęście ono się później, w późniejszych badaniach nie potwierdziło.
Nie rozumiem tego, tej logiki, bo pani, pani, niech się pani nie gniewa. Pani na gruncie wyznaczonym nawet przez siebie przegrywa walkę z logiką no widowiskowo.